Piątek w porcie. Arkadiusz poszedł po wózek. Wózek na monety. Ale ponieważ nie mamy monet, znaleźliśmy tylko 50 eurocentów. Zobaczmy, czy wyprawa zakończy się sukcesem. O, wspaniale! Jest i wózeczek. Przygotowania do wyjazdu, część pierwsza. Pakujemy na wózek. Arkadiusz pakuje. Mogę cię zagrzewać do walki. Dobrze ci idzie. Ja też pomagam. <laughs> Co to już się nie zmieści nic?
Nie wiem, Barbara, co. Dawaj, dawaj do
Otwórzmy kolejne drzwi. Zobaczmy, co jest z tej strony. Najnowsze nabytki. Radio. I mapa tego regionu, do którego mamy płynąć, bo jednak stwierdziliśmy, że nie płyniemy tam, gdzie mieliśmy mapy. <laughs> Tylko gdzie indziej. Ahoj, przygodo!
Rany. Ale mamy stafą.
Jakby ktoś się zastanawiał, jak wygląda łajba po ilu dniach nieużywania, iluś dniach nieużywania. To wszystko to są martwe owady. Ta-da-da. Tu już generalnie zamiotłam pajęczyny i tego typu historie, ale mnie też oblazły. Chyba trzeba będzie to zmyć na mokro. Nasz ploter w przybliżeniu. Działa ładnie. Można tu różne rzeczy sprawdzać. Głębokość i szukać ryb. Ale generalnie najbardziej interesujące z tego wszystkiego jest to. To, co wygląda jak człowiek za burtą. I teraz pytanie, czy gubienie załogi podczas rejsu jest tak powszechne, że potrzebny jest do tego skrót klawiszowy? Najwidoczniej tak.
Pływając po morzu musimy mieć radio. Więc zakupiliśmy takie, co nawet jak wypadnie, to pływa.
Takie coś. Dzięki temu możemy czuć się bezpiecznie. Co?
Ze mną to się może czuć bezpiecznie nawet w końcu świata.
Nawet bez radia i możliwości zadzwonienia po pomoc?
Dokładnie, czekaj, bo Kenya Airways będzie naszym dziennikiem pokładowym. Mamy tutaj 2, 3 rejsy do zanotowania. Jeden niefortunny, na którym nam się żagiel
Potargał.
nie potargał, tylko zmienił geometrię. Drugi bardziej udany z rodzicami, popłynęliśmy sobie na rower. I trzeci jeszcze bardziej udany, z wiatrem do Helsingborg i pod wiatr, i pod falę z powrotem do Lima. No i teraz będzie czwarty, dłuższy.
A rany. Samolot.
Także to jest nasz dziennik pokładowy.
Sobota, godzina za 5 siódma. Sytuacja pogodowa jest jaka jest. Chmurno, średni wiatr. No ale trzeba wyruszać. Tam, w tamtą stronę, w stronę mostu. Nasze najnowsze udogodnienie, semipermanentna, jak widać, tymczasowa platforma na panel słoneczny. Tutaj herbatka w bardzo stylowym kubeczku odpowiadającym porze roku. Moja jakże stylowa piżama. Tak, jeszcze się nawet nie przebrałam. Jak tam poranek? Dobrze?
Trochę większy ten jak przy Sztynorcie, no ale generalnie koncepcja ta sama. Trzeba być na czas.
Godzina 10, 10:07 i już most zamknięty.
Trzeba być na czas. Na wszystko.
Ej, patrz, oni będą przepływać pod spodem. Ponoć nie można.
Nie, mówiła na radiu, ktoś mówił na radiu, że czy można przepłynąć, bo nie zdążą. Tak zrozumiałem.
Mówili po szwedzku, rozumiem.
Tak.
Bo my byliśmy ostatnią łódką, która przepływała i zaraz za nami się zamknęło.
Nie byliśmy spóźnieni, to prawda.
To jak tam, Arkadiusz, co powiesz? Miało być pięknie, a wyszło jak zwykle.
Tak, bardzo dobrze.
Mieliśmy sobie płynąć na żaglach od mostu do tutaj. <laughs> Co?
I wiatr był nie w tą stronę.
Ponieważ było pod wiatr, pod falę, pod prąd, pod wszystko. Musieliśmy płynąć na silniku. Całe, uwaga, 2 godziny, 3 godziny.
Dokładnie. To jest górkę.
Idziemy nagrywać do przodu. To jest wejście na Bałtyk! Yeah! Tadam! Tu się zaczyna prawdziwy Bałtyk. A nie tam jakiś sun. Och, jaka fala! <laughs> Boże, muszę się ratować! Idę stąd. Żagle stoją. Bałtyk jest. Jak sytuacja? Panie kapitanie.
Płyniemy bardzo pomału.
Turlamy się. O, łódka z naprzeciw, a mija nas po lewej. Spoko.
Close, close, mamuś.
No blisko, no.
Następnym razem obserwuj.
No ale sam mówiłeś, że musi nam ustąpić.
No musi, ale...
<laughs> Dlatego próbuję wymusić na niej pierwszeństwo.
Musi, ale... Kurczę, minął nas?
No tak, tak, miną nas. Tutaj. Arkadiusz się denerwuje tą łódką właśnie.
Nic nie denerwuję.
Widzicie, mija nas.
Wszystko pod kontrolą.
Czy było blisko? Nie wiem. Historia rozsądzi. Miało wiać, a nie wieje. Płyniemy, uwaga, zatrważające 0,5 węzła.
Naprawdę było 0,5?
<laughs> Jak było 0,5. Jest na filmie. Płyniemy pół węzła. A mieliśmy płynąć ze średnią prędkością. Uwaga, ile przewidzieliśmy?
Tyle, ile się zawsze przewiduje. 5.
Stwierdziłam, że może wyciągnę wędkę. Zawsze tak jest, że jak ją już w końcu wyciągniemy, to nagle zbiera się wiatr. Ale niestety nie tym razem. O, jeden węzeł.
Nie wiem, jakieś półtora spluja na sekundę. Albo na minutę. Ciężko stwierdzić.
Co tam jesz? <laughs>
Ulubioną potrawę żeglarzy, marynarzy i wszystkich innych przygodników morza. Otóż kisiel. W obie strony smakuje tak samo. Oto najbardziej wysunięty na południe cypel Szwecji. Ten tam nawet ludzie są na pomoście.
Dopłynęliśmy.
Płynęliśmy do Ystad. Marina nabita jak Sejm w wakacje.
Dopłynęliśmy. <laughs> Jesteśmy w Ystad, w jedynym porcie w towarzystwie bardzo ekskluzywnych łódek. Tu druga, tej samej firmy. A tu trzecia. Ale do rzeczy.
Wypłynęliśmy o 7:15, a dopłynęliśmy o 7:45, co daje 12,5 godziny ciągłego płynięcia.
<laughs> Ciągłego płynięcia.
Niestety i bałtycki wiatr pozostał chyba po polskiej stronie, bo do Szwecji nic nie dowiało. Więc połowę tego czasu płynęliśmy na silniku, co nie jest problemem. No ale zrobiliśmy prawie 50 mil morskich. Z kanałem po drodze, wycelowane to minuty. Dobra, do 2 minut. Ale...
Stare miasto Ystad. O, jest Continental. Ciekawe, czy John Wick załatwia tu swoje interesy. Dzień następny. Śniadanie. Tu herbatka. Widać piżamka znowu w natarciu. Arkadiusz poszedł już załatwiać jakieś sprawy. To jest, jak się wstaje, skoro świt. Ma się mnóstwo rzeczy do załatwienia, no cóż, trudno. Ja tutaj zjadam śniadanie, które okazało się wielkim niewypałem. Miały być dzieciowe płatki. Słodkie przecież, nie? Wiadomo. Kupione specjalnie firmowe, żeby, skoro już trzeba jeść coś na śniadanie, żeby mieć z tego jakąkolwiek pociechę. I co? I te płatki nie dość, że nie są słodkie. <clears throat> To jeszcze w smaku są takie, jakby były zdrowe. Czuję się kompletnie oszukana. A najgorsze jest, że wrzuciłam sobie ich pełno do miski i teraz muszę je zjeść. Nie zaczyna się najlepiej ten dzień. Wychodzimy z Ystad. A tu glebogryzarka. Pogłębiarka. Czy jakkolwiek się to nazywa.
Jesteśmy w Simrishamn.
Skop i system Polaka.
Wypad do sklepu okazał się zakończony niepowodzeniem, bo sklep jest otwarty do 18, a jest 18:07. Nie fal, ale spoko, ponoć jest tu więcej sklepów. Arkadiusz już szuka i nas prowadzi. Kierujemy się na południe. Dotarliśmy na miejsce. Arkadiusz nas zaprowadził. 18:11 i sklep otwarty do 22. Na Ikę zawsze można liczyć. Idziemy poczynić zakupy jedzeniowe. Dramatu śniadaniowego ciąg dalszy.
Mamy te, a chcieliśmy być te.
Kupiłam takie, a miałam kupić takie. O Boże, jestem jeszcze bardziej oszukana.
Ale kupimy to.
Jak to możliwe? Po co tyle rodzajów? A byłam w sklepie i obok stały te. I stwierdziłam, nie biorę zdrowych. Trudno, biorę.
To nie bierzemy miodu?
Możemy wziąć miód. Będę jadła zdrowe z niezdrowymi i dolewała miodu. Nie kręć głową. Arkadiusz niesie nasze zakupy, w tym zdradzieckie płatki. Właściwie nie zdradzieckie, te właściwe. Taki chill-out wieczorny w porcie.
No. Przeczytałem Twittera, gazetę i maile. Teraz mogę iść spać.